Szukanie tego wartościowego czasu jest ważne ze względu na przyszłość dzieci. To, co ja widzę, że ludzie są nieszczęśliwi, po prostu są nieszczęśliwi, nie dają rady przekroczyć własnych granic, dlatego że rodzice nie podejmowali wysiłku uczenia nas. Nie macie takiego wrażenia? Na przykład ja to miałam takie wrażenie, że mnie nic nie nauczono jakby w pewnych kwestiach. Były kwestie, że mnie nauczyła mama, babcia. Ja to umiałam i to nigdy nie było problemem. A były kwestie, że ja nie umiałam. I nauczenie się, wypracowanie w sobie nawyków różnych już nie było takie łatwe. Także szukanie tego wartościowego czasu z dzieckiem jest istotne.